Siema, witam kolejny raz na tym kanale. W dzisiejszym odcinku będę ja dawał najśmieszniejsze funny moments z Baxim, z jego filmików. Na serio jest, znaczy chyba dużo, nie wiem, ja jeszcze tego nie zmontowałem, ja dopiero co zaczynam montować, znaczy kiedy ja to nagrywam, znaczy jak ja nagrywam ten głos, ale dobra, to możemy zaczynać. I też chciałem tylko uprzedzić, że lepiej ściście słuchawki albo głośniki, albo laptopa, bo to będzie głośne, bo on jest głośny, ma mikrofon głośny i jeszcze ten film będzie, te funny moments będą zmontowane, żeby były jeszcze lepsze ogólnie, ale to możemy przekładać, tylko tak mówię.
Z pomocą nieznanych osób. Już myślałem.
Kurde, o dzień.
Kurde, kurde.
Kurde.
No kurde, mi zlagowało grę.
Kolego.
Miau. Ja już próbowałem cię rzucić.
Nie no.
Ale to tylko żart.
Nie zrzucisz to ten, to znajdę cię w prawdziwym życiu i zrobię to samo co Purple Guy z tymi, z dziećmi.
Aha.
Szybko, speedrunujemy to.
Bye bye.
Eminem.
Eminem.
My name is Eminem and I like to rap.
I like to rap. O kurde!
Och, moje małe jajka.
Szybko! Zapierdzielaj! Freddy Fazbear.
Nauczyłem się Freddyson.
Freddy Fazbear.
No ja nie wiem, jak to się...
Freddy Fazbear.
To ty idziesz. Or, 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 or.
Freddy Fazbear. Oink.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? Hor, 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 hor.
Już przeszedłem, już przeszedłem.
Or, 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 or.
Skacz. Proste, proste. Szybko. Jak Sonic, nasz kolega. Ja nie mam
Wiedziałem! Lawa się podnosi! Hor, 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 hor.
Auć.
Hor, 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 hor. Ty! Ty! Wiesz, ten parkour!
Wiedziałem.
Hor, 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 hor,
Freddy Fazbear. Oink, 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 oink.
Ej, szybciej! Szybciej! Szybciej!
Czemu ty tak piszczysz?
Zginąłem, wiesz.
Shit, znaczy fucking gówno. Nie płacz przed kamerką, to się kameruje. No i się zesrało.
Ej, bo ktoś mi uratował!
Ała, zdechłem.
Ja cię zabiję.
Czemu?
Sui, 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 sui.
Au. Wiesz co? Czy wiedziałeś, że jak znajdziesz kiedyś w internecie FNAFa anime, to nigdy, przenigdy nie pobieraj.
Abobus.
Abobus.
Amogus. To już nie jest śmieszne.
Szybciej! <laughs> Lawa mnie dopadła prawie.
No i się zesrało.
Lepiej wypieprzaj! Szybciej!
Ty szybciej!
Bacon, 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 bacon! No ten kurde bacon! No skakaj, baconie! Kurde! Ej, bo ten gówniarz nie chce iść do góry! Nie!
Oskar, pozdrawiam mojego tatę.
Zginąłem.
Jak ten nasz kolega, ten Sonic z tego, z psychologii. No.
A to rodi bibesa.
Bo to się robi.
Chodź, chodź! No czemu ty ciągle, ja ciągle ginę, ty ciągle giniesz?
Nie wiem, bo życie jest nie fair.
Kurde, bo prawie się zabiło.
No ja pierdzielę. Ej, wiesz co? Bo ja pamiętam, że Nikocado Avocado raz się zesrał na filmie.
Co? Do
Dormi, tak!
Dorime! Nie!
Ten, pozdrawiam mojego tatę.
Ten. Sprzedaję Aleksa za 100 zł na Allegro. Kupujcie go.
Możesz ty szmato.
Ju, juru, jurururu.
I'm gay.
Idziemy!
Okej,
To jest family friendly! Kupujcie Alexa! Ty lubisz dziewczyny?
No tak, ja nie jestem gejem, po pierwsze.
Czarne.
Pozdrawiam Klocucha.
<laughs> Czekaj na chwilę. Nagrywam, nie nagrywam.
Ciemnozielony! Szybko! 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 Szybko!
Oddychaj.
Nie no! Biały jak śnieg. Biały jak śnieg latem.
Śnieg latem, co?
Znaczy lody latem.
Siema, tutaj ponownie. Jak się podobało, zostawcie subika i lajka, jak chcecie więcej takich materiałów. W sumie, no i to tyle, co mogę powiedzieć. Zostawcie komentarz, ja zaserduszkuję. No i miłego dnia, albo wieczora, albo czegoś tam. Dobra, nara.